Następne wystąpienie będzie specyficzne z tego względu, że będziemy musieli się połączyć z online z panem Michałem Chlipałą. Pan Michał Chlipała ukończył na Uniwersytecie Jagiellońskim prawo. Zajmuje się historią, wojskowością w okresie nowożytnym, ale również historią policji w dwudziestym wieku. Autor kilku publikacji książkowych oraz wielu artykułów, bierze udział również chętnie w konferencjach. Czy się słyszymy?
Ja słyszę, czy Państwo mnie słyszą?
Tak, bardzo dobrze. W takim razie proszę zabrać głos. piętnaście minut, przypomnę.
Dziękuję serdecznie. Ja tylko już załaduję prezentację. I jeszcze mam pytanie. Tak, czy widać? Widać prezentację. Tak, widać. Dziękuję serdecznie. Szanowni Państwo, jak już wspomniała Pani profesor, ja się nazywam Michał Chlipała, jestem pracownikiem Katedry Historii Medycyny Uniwersytetu Jagiellońskiego Collegium Medicum, ponieważ jestem też, oprócz tego, że jestem prawnikiem, jestem też historykiem. Jestem także wiceprezesem Fundacji Pamięci Policji Państwowej drugiej R P. Zajmuję się także właśnie historią Policji Państwowej oraz policjantów, którzy przeszli z Policji Państwowej do formacji polskich formacji policyjnych Generalnego Gubernatorstwa. Tutaj współpracuję w swoich działaniach między innymi z Muzeum Policji, Komendy Głównej Policji, a także z Instytutem Pamięci Narodowej też w różnych działaniach edukacyjnych. Chciałbym powiedzieć parę słów na temat, proszę Państwa, tego, co się dzieje. Nie wiem, czy się akurat prezentacja przesuwa, trochę mnie to... O, jest. Chciałbym powiedzieć parę słów na temat obelisku znajdującego się na terenie K L Płaszów, poświęconego pomordowanym tam polskim policjantom, żołnierzom Z W Z A K. Obelisk ten, o którego powstaniu zresztą jeszcze będzie wspominała bardzo dużo pani Anna Sikora. Obelisk ten odsłonięty w listopadzie dwa tysiące dwunastego roku, pierwotnie nie budzący żadnych kontrowersji, czyli wydający się naturalnym upamiętnieniem tych pomordowanych policjantów, zaczyna ostatnio coraz częściej pojawiać się w różnych dyskusjach w takim, powiedziałbym, niekoniecznie sympatycznym kontekście. Tutaj Państwo widzicie na dole fragment publikacji wydanej przez I P N poświęconej obozowi w Płaszowie, w Płaszowie, głównym takiej publikacji będącej przewodnikiem po tym terenie. Gdzie jest tylko mowa, że w dwa tysiące dwunastym roku postawiono niewielki obelisk poświęcony policjantom granatowym, członkom A K, którzy mieli zginąć, proszę zwrócić uwagę, mieli zginąć, znowu autor też nie daje tego w formie pewnej, na terenie obozu.
Wkrótce potem pojawiają się takie głosy jak na przykład opinia Wojciecha Wilczyka, to jest taki krakowski artysta, który mówi o tym, że w przypadku granatowych policjantów, co wedle niego jest niepotwierdzone, mieli działać w podziemiu i zostać rozstrzelani na terenie obozu. Opinia niezbyt, jak Państwo widzicie, sympatyczna, ponieważ zaczyna się mowa o jakiejś walce, jakiejś narracji pamięciowej czy czegoś takiego. Natomiast najbardziej moim zdaniem haniebną w tym wszystkim opinię wygłosił dyrektor Muzeum Krakowa, Michał Zawidowski. Muzeum Krakowa z urzędu opiekuje się tym terenem, ponieważ miejsce pamięci, Muzeum Miejsce Pamięci K L Płaszów, ono dopiero się wyodrębnił z niego niejako. Otóż w dwa tysiące osiemnastym roku na takiej konferencji poświęconej dziedzictwu architektonicznemu trzeciej Rzeszy stwierdził on, że ten pomnik jest postawiony policjantom granatowym, nie dodając zupełnie z jakiej przyczyny, i że to jest kwestia jakiejś skonfliktowanej pamięci. Ostatnim takim, yy, ostatnią wypowiedzią na ten temat jest wypowiedź, która pojawiła się w książce Jana Grabowskiego Na posterunku. Tutaj akurat dzięki Bogu Jan Grabowski nie kwestionuje może samego faktu zamordowania polskich policjantów na terenie K L Płaszów, natomiast yy, no, stawia jakąś taką dziwaczną tezę, że, że ten pomnik nie powinien w ogóle się tam znajdować. To jest moim zdaniem absurdalne. Jakie, proszę Państwa, fakty przemawiają za tym, yy, że pomnik ten tam stoi? Jak powszechnie wiadomo, pierwszą taką informacją, która przebiła się źródłową, która przebiła się do szerokiej grupy odbiorców, to była wydane w dwa tysiące dziewiątym roku wspomnienia Franciszka Banasia, krakowskiego policjanta, który w czasie wojny służył właśnie w policji granatowej, a był jednocześnie żołnierzem konspiracji, który wspomniał sytuację, która miała miejsce, a więc aresztowanie komendanta miasta, komisarza Erharta, jego zastępcy majora Drożańskiego, szeregu innych policjantów. Tutaj proszę zwrócić uwagę na takie nazwiska jak Stysiał, Ficek, Piech. Ci policjanci mieli zostać wedle Franciszka Banasia rozstrzelani na terenie K L Płaszów. Ta informacja, to źródło stało się właśnie między innymi jedną z przyczyn budowy tego pomnika, ale też stało się jedną z przyczyn wszczęcia przez oddziałową Komisję Ścigania Zbrodni przeciwko Narodowi Polskiemu stosownego postępowania, które zostało w dwa tysiące dwunastym roku umorzone z powodu niewykrycia sprawy. Całe to postępowanie, tam jest szereg dokumentów, natomiast niestety szereg też dokumentów został pominięty i to jest moim zdaniem dość smutne. Proszę zwrócić uwagę. To jest notatka, która nie weszła właśnie w skład dokumentów yy, znajdujących się w ramach postępowania. Jest to rozkaz yy, nie, majora, komendanta Schutzpolizei niemieckiej, prawdopodobnie to podpisał się pod tym sam Adalbert Quasbart, czyli dowódca właśnie Schutzpolizei w Krakowie, który nakazuje wstrzymać pobory następującym wymienionym niżej kapralom polskiej policji. Proszę zwrócić uwagę, że pojawia się tu wspomniany właśnie Wojciech Ficek, Teodor Gładki, Wojciech Siuta, Mikołaj Kilkiewicz, Jan Makula i Władysław Samojedek. E, Nazwiska niektóre, tak jak Mikołaj Inkiewicz, pojawiały się w okresie powojennym w różnych publikacjach, na przykład w książce Wincentego Heina i Czesławy Jakubiec poświęconej więzieniu na Montelupich, właśnie z informacją, że został on rozstrzelany przez Niemców. O Ficku wspomniał Franciszek Banaś. Wspomniani zresztą też wcześniej przeze mnie komendanci miasta byli też wymieniani chociażby przez Stanisława Dąbrowę Kostkę w jego licznych publikacjach poświęconych konspiracji na terenie Krakowa. Natomiast ten rozkaz jest dość nietypowy, bo w szczątkowych archiwaliach zachowanych po Policji Polskiej w Krakowie e, mamy tylko jeden taki dokument, który nakazuje wstrzymać pobory tak dużej liczby policjantów, co do których potem pojawiają się informacje, e, że mieli oni coś wspólnego z konspiracją lub że zostali zamordowani. Tutaj widzicie Państwo strukturę krakowskiej Policji Polskiej. Wspomniani policjanci z tej notatki, z tego rozkazu e, pracowali w policyjnej kolumnie samochodowej, znajdującym się obok zaznaczonym plutonie ruchu kołowego oraz w drugim komisariacie Policji Polskiej przy ulicy Krakowskiej czterdzieści. W ślad za niemieckim rozkazem zostały wydane rozkazy polskiej Komendy Miasta zwalniające tychże wspomnianych policjantów. Tych rozkazów jest dokładnie rzecz biorąc osiem i one odnoszą się także do policjantów, których nie wspomina rozkaz niemiecki, natomiast pojawia się tam też nazwisko Józefa Stysiała, o którego wspomniał wcześniej Franciszek Banaś. Stysiał dla Franciszka Banasia miał uciec przed aresztowaniem. Pojawia się tam też nazwisko Mieczysława Chmielewskiego. Mieczysław Chmielewski, którego Franciszek Banaś wymienia nieco wcześniej w swoich wspomnieniach, jako aktywnie zaangażowanego konspiratora, który między innymi wykrył kolaboranta w szeregach Policji Granatowej i zresztą doprowadził do zamachu na tego kolaboranta. A zatem mamy do czynienia z prawdopodobnie większą grupą policjantów, która została wykryta przez władze niemieckie i aresztowana za kolaborację. To są wszystko daty pomiędzy majem a czerwcem tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Sięgając dalej, jedno z nielicznych zachowanych źródeł dotyczących polskiej policji z terenu Krakowa są karty uposażeń. To są bardzo ważne dokumenty, dlatego że możemy na nich odczytać, kto został kiedy przyjęty do policji i kiedy zwolniony. I w przypadku wszystkich wspomnianych właśnie w tymże niemieckim rozkazie policjantów znajduje się ta sama adnotacja. Zwolniony trzydziestego pierwszego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku i jest tutaj odniesienie do rozkazu Komendy Miasta, przy czym, tak jak tutaj jeszcze na karcie Wojciecha Ficka, widzimy też, że Kommando der Schutzpolizei pismem z dnia tam czternastego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku o odpowiedniej sygnaturze wstrzymało wypłatę poborów.
Wiemy zatem, że gromada polskich policjantów została przez Niemców zwolniona z policji i o przynajmniej kilku z tych policjantach wiemy, że zostali przez Niemców zamordowani. Co zatem z komendantami? Znajdują się też ich karty uposażenia, proszę Państwa. Jest karta uposażenia Ludwika Drożańskiego. Niezmiernie ciekawe źródło, ponieważ yy, możemy znaleźć na niej informację, że został on zwolniony trzydziestego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, a więc już w roku następnym, yy, rozkazem B D O, czyli Befehlshaber der Ordnungspolizei, oficer Policji Porządkowej, z jedenastego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. I taka sama informacja jest też na karcie majora Franciszka Erharta, którą Państwo za chwilę zobaczą. Natomiast proszę też zwrócić uwagę na ten dopisek na karcie Drożańskiego. dziewiętnastego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku wpłacił resztę zaliczki, którą pobrał. Czyli dziewiętnastego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku major Drożański musiał jeszcze żyć. E, tutaj mamy kartę e, Franciszka Erharta, zaraz się Państwu powinna wyświetlić. I jest dokładnie właśnie ta sama adnotacja dotycząca zwolnienia. Innymi słowy, mamy już sytuację, w której przynajmniej dwukrotnie zwalniano polskich policjantów, co do których mamy informację, że zostali później przez Niemców zamordowani. Oprócz tego, proszę Państwa, znajdują się dane Polskiego Komitetu Opiekuńczego i jego e, sekcji opieki nad więźniami, czyli tak zwanego patronatu. E, to są informacje o tym dotyczące aresztu śledczego przy ulicy Montelupich w Krakowie. E, konkretnie to są dane dotyczące zapotrzebowania na paczki e, oraz tego, kto e, i w jakim okresie dany, przynosił paczki danemu więźniowi. Jak Państwo widzicie, mamy tutaj informacje dotyczące Ludwika Drożańskiego, pochodzące z marca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, Wojciecha Ficka z czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, Teodora Kładkiego z lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, Wojciecha Siuty z czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, Mikołaja Chiłkiewicza i Franciszka Erharta niestety bez daty. Wiemy z różnych innych ewidencji także, że Franciszek Erhart zgłaszał takie zapotrzebowanie na przykład na paczki w kwietniu roku tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego. Kolejnym źródłem archiwalnym, niezmiernie ciekawym, jest raport, jeden z raportów wywiadowczych krakowskiego A K, w którym, jak Państwo czytacie, to jest pod numerem ósmym, dnia osiemnastego lipca bieżącego roku policjanci granatowi Ficyk, Siuta i N M, należący swego czasu do komisariatu Wolnica, czyli właśnie ulica Krakowska czterdzieści, skazani zostali przez sąd S S za kolportaż gazetek niepodległościowych i wszyscy trzej rozstrzelani. Data lipcowa, proszę Państwa, jest błędna. Ona nie dotyczy samej egzekucji tych policjantów, a można to ustalić na podstawie kolejnego źródła, czyli sprawy, yy, którą po wojnie toczyła się przeciwko jednemu z krakowskich policjantów, Leonowi Wyrębkowi. Leon Wyrębek był sierżantem policji granatowej. Żona yy, Mikołaja Chiłkiewicza, Janina, oskarżyła go o to, że Wskazał jej męża Gestapo. Wyrębek wybronił się z tego, bo rzeczywiście wskazał, natomiast wyglądało to tak, że Niemcy zapakowali go do samochodu i kazali mu pojechać razem z sobą pojechać na rynek główny w Krakowie i pokazać, który to Chilkiewicz. On jeszcze próbował przez swoich kolegów zawiadomić Chilkiewicza, tam trochę opóźniał wyjazd, prawda, udawał, że musi iść do toalety i tak dalej, i tak dalej. Nie udało się to. Fakt faktem, że Chilkiewicza uwolniono z wszelkich zarzutów. Natomiast w aktach tej sprawy znajduje się szereg bardzo istotnych okoliczności. Mianowicie informacja, kiedy aresztowano Chilkiewicza. dwunastego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Co więcej, ta lipcowa data odnosi się nie do rozstrzelania tychże policjantów, ale do ich skazania przez sąd S S i policji, ponieważ z zeznań zarówno żony Mikołaja Chilkiewicza, jak i żony Wojciecha Siuty wiemy, że czternastego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku wszyscy czterej, to znaczy Wojciech Siuta, Teodor Płatki, Wojciech Ficek i Mikołaj Chilkiewicz, zostali właśnie skazani za udział w grupie konspiracyjnej przez sąd S S i policji na śmierć. Co więcej, zachował się taki liścik, co prawda do Herminii Siutowej, w którym jest mowa o tym, że przekazuje się list po kapralu polskiej policji Wojciechu Siucie i proszę zauważyć, że to dotyczy sprawy karnej, tak Strafsache, przeciwko kapralowi polskiej policji Fickowi i innym. Wśród tych dokumentów znajduje się również, to jest, tutaj była mowa o tym, jak czasem ciężko przyporządkować wizerunek do danej osoby. To jest jeden z nielicznych przypadków, kiedy się to udało. To jest to prawo niemieckie już prawo jazdy Mikołaja Chilkiewicza i to jest ta jedna z nielicznych sytuacji, kiedy możemy popatrzeć w twarz człowiekowi sprzed osiemdziesięciu lat, który na dodatek jeszcze został zamordowany i po którym pamięć miała zniknąć. Proszę Państwa, i taki sam zresztą list, jaki otrzymała Herminia Siuta, też o przekazaniu ostatniego słowa od męża. Proszę zauważyć, że to już data jest z dziesiątego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, więc tutaj jest znany, znaczny odstęp czasu. Jeśli chodzi o z kolei Ludwika Drożańskiego i Franciszka Erharta, dane o nich też znajdują się w aktach delegatury rządu na kraj, ponieważ jest informacja o tym, to różne daty się podaje, ale mniej więcej one się mieszczą między dwudziestym a dwudziestym drugim marca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, że zostali oni aresztowani przez Niemców. Czyli jak już mówiłem, mamy przynajmniej dwie sytuacje, przynajmniej dwa aresztowania. Po wojnie e, rodziny tych policjantów próbowały występować do Sądu Grodzkiego w Krakowie e, z sprawami o uznanie za zmarłego. W sprawie Wojciecha Siuty, bardzo zresztą rozbudowane zeznania złożyli świadkowie, jego koledzy z policji, którzy twierdzili, że rzeczywiście większość z nich podawała datę osiemnastego września, nad ranem został on rozstrzelany przez Niemców, wywieziony z więzienia Montelupich i rozstrzelany. Podobna sytuacja, proszę Państwa, miała miejsce w przypadku Wojciecha Ficka. I to jest zresztą jeden z najważniejszych dokumentów, jaki mamy, ponieważ oprócz tych, znowu kolejnego takiego samego listu, oprócz postanowienia, znajduje się oryginał tego, oryginał albo odpis przynajmniej tegoż Listu, który właśnie został mu przekazany. To jest bardzo wzruszający dokument, on się tam żegna z żoną w taki, no, no, to jest, nie, nie chcę przytaczać treści, natomiast proszę zwrócić uwagę, po lewej stronie marginesu jest taka adnotacja. Na tej adnotacji tutaj wyróżnionej przeze mnie e, znajduje się informacja o godzinie czwartej osiemnastego września czterdzieści trzy ginę. E, I to jest pra-, prawdopodobna, znaczy prawdopodobna, najpewniejsza data e, egzekucji czterech właśnie tych polskich policjantów. Co do miejsca, e, wskazywano różne miejsca, najczęściej okolice Krakowa. W jednym z zeznań pojawia się teren właśnie K L Płaszów. E, podobnie w tych aktach dotyczących uznania za zmarłego znajdujemy dokumenty dotyczące Ludwika Drożańskiego i Franciszka Erharta. Mianowicie w dokumentach zgłoszonych przez Felicję Erhard, żonę komendanta, mamy odpis niemieckiego dokumentu, niemieckiego rozkazu z jego tłumaczeniem, informującego o tym, że dwóch majorów polskiej policji, Franciszek Erhard i Ludwik Drożański, zostało rozstrzelanych za tak zwaną zdradę wojenną. I informacja o tym, że ten rozkaz ma być odczytany polskim jednostkom policyjnym. Rozkaz pochodzi z piątego lipca, natomiast wedle danych, które na przykład przedstawiła Franciszka Erhard, jej mąż miał zostać rozstrzelany pod koniec czerwca. Tam sądy ustaliły daty, ponieważ nie miały pewnej daty, więc ustaliły to zgodnie z regułami prawa cywilnego. Wreszcie pewne dokumenty znajdują się też w aktach wspomnianego przeze mnie postępowania prowadzonego przez Instytut, przez Oddziałową Komisję Ścigania Zbrodni przeciwko Narodowi Polskiemu. Tam też pojawia się kilkukrotnie informacja, że tychże policjantów, z zeznań różnych świadków, miano rozstrzelać na terenie K L Płaszów. Wreszcie miałem okazję rozmawiać z jednym z przedstawicieli rodziny Drożańskich i on twierdzi, że w ich jakby rodzinnej tradycji również żywy jest przekaz, że Ludwika Drożańskiego rozstrzelano na terenie K L Płaszów. Czy to są wszystkie, proszę Państwa, policyjne ofiary tego terenu? Na pewno nie. W dwa tysiące piętnastym roku dostałem informację od pani Dagmary Srodek-Niewińskiej, która zajmuje się akurat badaniami nad Holokaustem w Krakowie, że w aktach Urzędu Zdrowia w Krakowie znajdują się karty zgonów polskich policjantów, pięciu polskich policjantów, które wskazują, że rozstrzelano ich szóstego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Jak Państwo zobaczycie, zostali oni rozstrzelani w okolicach obozu, Płasz-, obozu pracy S S i policji w Krakowie, Kraków-Płaszów. Wśród tych między innymi byli policjanci bardzo znani, tacy jak Jakub Karst, o którym zresztą wspomina chociażby Adam Hempel, konspirator z Wolbromia koło Miechowa, a czy na przykład Bernard Zaręba, który z Przemyśla, który między innymi współpracował z A K w słynnej akcji odbicia więźniów z więzienia w Jaśle. A więc mamy już nie jeden mord, ale co najmniej trzy.
Wreszcie mamy informację o e, podinspektorze Policji Województwa Śląskiego Augustynie Pańczyku. To był weteran e, wojny polsko-bolszewickiej. E, dwudziestego siódmego maja miała miejsce w Krakowie taka potężna egzekucja przy ulicy Botanicznej. Pańczyk nie był rozpoznany wśród jej ofiar, natomiast na pewno został tego dnia wyprowadzony z celi na Montelupi i ślad się po nim urywa. Jest również wspominany na tym samym tak zwanym afiszu śmierci, takich plakatach, które rozwieszały władze niemieckie, poświęconym ofiarom właśnie tejże egzekucji. Ofiary tej egzekucji przewieziono wedle większości źródeł na teren właśnie K L Płaszów, tam prawdopodobnie szczątki spalono i zakopano. A więc kolejna policyjna ofiara związana z tym miejscem. Czy zatem, proszę Państwa, te słowa dotyczące upamiętnienia, dotyczące tego, że są to rzeczy niepotwierdzone, mają rację bytu. Wreszcie na koniec, yy, krótka informacja co do tego, jak zachowywana jest ta pamięć o tych ludziach, bo moim zdaniem jest to robione w sposób niedostateczny. E, to jest strona prowadzona przez yy, właśnie Muzeum yy, Krakowa, dotycząca ofiar terroru nazistowskiego i komunistycznego w Krakowie. Tutaj jest akurat wątek poświęcony Ludwikowi Grożewskiemu. Proszę zobaczyć, całkowicie błędne dane. Data zatrzymania kwiecień czterdzieści jeden, on wtedy był jeszcze w obozie internowanych w Rumunii. E, brak jakichkolwiek danych, no zupełnie rzeczy, które można zrobić naprawdę bardzo prosto, wchodząc do krakowskiego archiwum. E, podobnie strona y, tworzącego się właśnie Muzeum Miejsca Pamięci y, K L Płaszów, gdzie mamy jedną informację o Wojciechu Ficku, zupełnie bez danych do tego dotyczących jego przynależności konspiracyjnej, chociaż są to dane zawarte w, między innymi w dokumentach mm, związanych z jego stwierdzeniem jego zgonu. Nie ma daty urodzenia, która przecież tam się też znajduje. I jest to jedyny zresztą z tych policjantów, który został tam upamiętniony. O pozostałych nie ma nawet słowa. Dlatego wydaje mi się, że i za co bardzo dziękuję organizatorom tej konferencji, że bardzo ważne jest właśnie upamiętnienie i pokazanie, że to nie są jakieś wyssane z palca historie, tylko znajdujące potwierdzenie w źródłach, a walka z nimi jest moim zdaniem pewną no, budowaniem pewnej narracji, która nie tylko nie jest umocowana źródłowo, ale wręcz ma charakter taki, powiedziałbym, kontrfaktyczny. No, jest to, jest to po prostu nieprawdziwe. Dlatego ważne jest zachowanie właśnie pamięci o tych policjantach i ten obelisk, jedyny moim zdaniem w skali Polski, ma olbrzymie znaczenie. Bardzo serdecznie dziękuję za uwagę.
Bardzo dziękujemy za ważny głos.